Witam w kolejnym odcinku na kanale Po co ci te śmieci? Z powodu powolnej finalizacji projektu hulajnogi elektrycznej, o której pewnie będzie odcinek,
Przyszła potrzeba zgrzania pakietu z ogniw 18650.
nie zakładam jednak, że użyję tej zgrzewarki tylko jeden raz, ponieważ takie pakiety są świetną opcją do zasilania naszych projektów. Jako serce zgrzewarki ma posłużyć taki oto wielki transformator. Myślałem o transformatorze z mikrofalówki, ponieważ go wybiera się najczęściej, ale że posiadałem w domu właśnie taki, stwierdziłem użyć go. Jest to stary transformator ochronny, jego moc to 630 W. Zasilany jest on z sieci 220 V, teraz już 230, a pierwotnie uzwojenie pierwotne, jakie masło maślane, było na 24 V i 26 amperów. Z tego powodu było mi go dosyć szkoda, ponieważ jest to dość uniwersalne napięcie. No ale trudno. Zrobiłem kilka testów zgrzewania ogniw właśnie na tym poprzednim uzwojeniu, które tutaj się znajdowało, ale no niestety wyszło to średnio. Takie cuda się narobiły, no. Ja tu nie zgrzewałem, tutaj tak to mocno spawało, że prawie dziurę w ogniwie zrobiłem. Aby projekt był chociaż trochę ciekawszy i dość oryginalny, ponieważ nie ukrywam, że takich projektów zgrzewarek na YouTubie jest trochę, zbuduję do niego swój własny sterownik oparty oczywiście na Arduino. Do sterownika udostępnię Wam kod, o ile się uda go fajnie zrobić. I finalnie na dopełnienie filmu zgrzeję pakiet z tych kupionych ogniw. Stare uzwojenie wtórne już wyprułem poza kamerą. Nie widzę potrzeby jakoś rozwodzenia się nad tym, no prosta sprawa. Teraz zastąpię je kablem 35 mm kwadrat wykonanym z miedzi, który zakupiłem specjalnie do tego celu. Mam wrażenie, że kupiłem go trochę za mało, bo jest to zaledwie metr. No ale na dwa zwoje wystarczy. Teraz go nawinę, nie jest to nic specjalnego, więc nie ma po co o tym dłużej gadać. W taki sposób to wygląda. Teraz podłączę transformator do sieci, no i zobaczę, jakie mamy tutaj napięcie. Napięcie do zgrzewania ogniw powinno zawierać się między 2 a 3 V. Tak wyczytałem na elektrodzie.
Okej, jeszcze nie wybuchło. Nauczyłem się nie opierać multimetra o trafo, bo to po prostu fałszuje wyniki. I uwaga, mamy 0. A, no tak. O, proszę. Tu się dzieją ciekawe rzeczy, bo po prostu pole elektromagnetyczne z trafa zakłóca wyniki naszego multimetra. Nawet tutaj. No dobra, trudno. I mamy tutaj 2,19 V. No, jak widać, napięcie się waha. Jest to całkiem dobre napięcie do właśnie zgrzewania ogniw. To, jak banalny temat z trafem mamy już skończony, to przejdźmy teraz do nieco ciekawszej części, czyli sterownika. Jak widać, już coś tam przy nim zacząłem robić. Aby wytłumaczyć Wam z grubsza działanie tego sterownika, sporządziłem taki dziwny, mieszany schemat blokowy ze zwykłym schematem. Z transformatora małej mocy prąd będzie szedł do prostownika i stabilizatora 5V zasilającego nasze Arduino, ale również będzie szedł przez diodę, na której wyjściu dostaniemy tylko pozytywne impulsy sinusoidy. Dalej będzie to szło przez rezystor 50-ohmowy zabezpieczający Arduino przed ewentualnym usmażeniem i ten sygnał będzie wędrował do Arduino. Ale po co?
Po to, aby nasze trafo było załączane zawsze w momencie, gdy sinusoida sieciowa ma najwyższą wartość powyżej zera.
Dalej Arduino będzie komunikowało się z wyświetlaczem ciekłokrystalicznym LCD po magistrali I2C, na którym wyświetlana będzie ustawiona wartość czasowa, no a tą wartość będziemy ustawiali potencjometrem. Arduino będzie sterowało 10-amperowym przekaźnikiem sieciowym, które będzie załączało na ustalony czas nasz transformator dużej mocy do sieci. Wiem, że nie jest to najlepsze rozwiązanie i lepszy by był tutaj na przykład jakiś triak, ale takiego nie posiadam. Poza tym chcę sprawdzić, jak w tej roli będzie spisywał się przekaźnik. Jak się spali, to po prostu wymienię go na triaka. Część układów już polutowałem, jest tutaj prostownik ze stabilizatorem 5V, jak i nasza dioda. Nie jest to jakaś filozofia, więc po prostu zrobiłem to poza kamerą. Przyszedł czas poskładać wszystko na płytce prototypowej i napisać program w Arduino. Moje rozwiązanie, mimo że dosyć hardkorowe, to wydaje się działać i wykrywać pozytywną część sinusoidy z sieci energetycznej.
Jak widać, nasze 23 to stan powyżej 5 V i to jest właśnie góra naszej sinusoidy. Wiem, że może w tak prostym zastosowaniu lepiej byłoby użyć wyświetlacza na przykład siedmiosegmentowego, no bo szkoda takiego wyświetlacza na takie <laughs> głupie zastosowanie, ale dosyć fajnie się go programuje, a w dodatku mój jest uszkodzony. Jest problem z drugą linią, której nie będę wykorzystywał tutaj na tej gumce, więc użyję go po prostu z wygody programowania. No i przy okazji mogę na nim trochę więcej wyświetlić niż same wartości liczbowe. Program nie jest jakiś bardzo długi, ale jego pisanie trochę czasu mi zajęło. Ok, jak widać, złożyłem to w dosyć <laughs> niezgrabny prototyp, ale co najważniejsze, działa on. Można regulować czas zgrzewu od 10 milisekund do 1000 i w momencie przyciśnięcia tego przycisku, który chyba w rezultacie będzie przyciskiem nożnym, aktywuje nasz przekaźnik. Jak na razie nasz przewód od, nazwijmy to, czujnika sinusoidy, nie mam pojęcia, jak to się powinno nazywać, więc nazwę to tak, jest podłączony do 5 V. Jeszcze nie testowałem z moim układem. No a w sumie zaraz to zrobię. Teraz czas na test z zasilaniem z tego transformatorka. Ok, czas ustalimy na 500 milisekund i uwaga, działa. Nawet wydaje się, że dobrze. Cieszy mnie ten fakt. Pozostało już ten nieco hardkorowy prototyp przenieść na płytkę uniwersalną, a program przenieść z Arduino Uno na Arduino Pro Mini. No to do roboty. Szczerze mówiąc, nawet lubię ten proces. Płytka już skończona. Wygląda całkiem nie najgorzej. No nie jest to najlepsze, co istnieje, a w dodatku nie miałem już srebrzanki do lutowania. Ale mimo to wyszła całkiem spoko. Ważne, żeby działała. I tą płytkę również zmodyfikowałem, ale nieznacznie, po prostu dodając do niej te rezystory, które na tej się nie zmieściły. Teraz muszę to połączyć i zobaczyć, czy działa. Tak się prezentuje złożona całość. Jak widać, wszystko działa. Możemy regulować czas i za pomocą tej krańcówki, którą przerobię na przycisk nożny, można wyzwolić zgrzewanie.
Bardzo mnie cieszy, że to działa. Trochę się namęczyłem, ponieważ zrobiłem lekki błąd w programie. Zdarzało mi się to już, jak dłuższy czas nie programowałem w Arduino, bo użyłem zamiast Digital Write, użyłem funkcji Pin Mode. Na Arduino Uno działało, na Promini już nie. Jeszcze chciałbym wrócić do tego transformatora, ponieważ trzeba zrobić do niego elektrody do zgrzewania. A mam do tego dość ciekawy materiał. A dokładniej miedź, która wcześniej była jego uzwojeniem wtórnym. Jest to dość gruba, sztywna miedź, całkiem dobrej jakości. Nadaje się świetnie na elektrody. Jednak zmieniłem trochę pomysł. Nawinąłem tym grubym kablem 3 zwoje i przedłużę go takim kablem. Jest to albo 8, albo 10 mm kwadrat. Będzie on ograniczał nasz prąd płynący, ale będzie znacznie wygodniej zgrzewać, ponieważ jest on po prostu elastyczny. Zakończę go oczywiście elektrodami do zgrzewania. Jeśli nie zda to egzaminu, no to zmienię taktykę, albo dokupię kolejny metr tego kabla, albo będę kombinował jakoś inaczej z mniejszą ilością zwoi. Jednak teraz spróbuję to. Zamontuję to w jakiś sposób, jeszcze będę wymyślał i zrobię do tego elektrody. Potem podepniemy sterownik i zobaczymy, czy to zgrzewa nasze ogniwa.
Tak to wygląda. Rzekłbym dosyć obiecujące, jak na razie widać zrobione tak mocno z grubsza, ale to tylko w celach testowych.
Mój testowy setup jest przygotowany. Na początek na sterowniku ustawię
100 milisekund. Jeszcze tylko podłączę trafo. I uwaga, zobaczymy, czy się załącza. Wydaje się działać. Teraz by się coś przydało spróbować zgrzać. Jakieś znajdę zaraz ogniwo. Nie będę jeszcze testował na tych nowych. Jak miałbym coś zniszczyć, to wolę któreś z mojej kolekcji. Widać, coś tutaj próbowałem łączyć srebrzanką. Ciekawy jestem, do czegoś mi to było potrzebne. Są to jakieś stare ogniwa od baterii laptopowej ze śmietnika. Raczej na pewno. Martwię się trochę o iskry, chociaż przy tak niskim napięciu. Test, czy działa? Niby działa. Okej. Wygląda na to, że jest ok. Trochę dużo siły na to poszło, może z 50 milisekund. Zobaczę to ogniwo.
O! Ależ dużo iskier poszło. Trzeba to mocno docisnąć. Chyba nie złapało. Jeszcze raz. Ło! Aż można odskoczyć. Może elektrody są za słabe? Ubrałem bluzę starą i rękawiczki, żeby się przypadkiem nie poparzyć jakimiś iskrami, jeśli znowu tak pójdą. Tym razem już zgrzeję ogniwa blaszką niklową. Oczyściłem je tak z grubsza, zeszlifowałem stare pozostałości zgrzewów i próbujemy. Okej. Nie zgrzało się. Przepaliło blaszkę. Dziwnie się to zachowuje, szczerze mówiąc. O. Okej, za mała była powierzchnia styku. Teraz jest lepiej. Okej. Próba. No i ten zgrzew już się trzyma. Teraz przygrzeję do tego drugie ogniwo. Okej. Na razie może lepiej na 6. I... A, można urwać. To może 50 milisekund? Okej. Teraz próba 50. No to już wygląda dobrze. Fajnie działa. Tu jeszcze poprawimy. Nie wygląda to zbyt dobrze, chociaż spróbuję to rozerwać. Ach! Ciężko idzie. To jest dobry znak. Bardzo mi się to podoba. Zobaczymy na 70 milisekundach. Czy będzie jeszcze ok? Czy nie będzie przepalało?
Ok. 70 milisekund to może być to, co jest najlepsze w sumie. 70 milisekund to jest prawdopodobnie optymalny czas dla tej zgrzewarki. To co? Teraz spróbuję zamknąć nasz sterownik w jakiejś niewielkiej obudowie i przejdę do zgrzania pakietu do mojej hulajnogi. <laughs> Cieszy mnie to, że to działa, naprawdę. Jedyną obudowę, jaką posiadam w całości w warsztacie, jest taka. Jest ona dosyć spora, chociaż wydaje mi się, że nie najgorzej nada się, aby ukryć tą w sumie też dość sporą ilość elektroniki. A tak prezentuje się dzieło mojej półtorej godzinnej zabawy. Uważam, że wyszło całkiem nie najgorzej. Pozostało tak naprawdę tylko założyć górną osłonę, połączyć to kablem z transformatorem i mogę brać się za zgrzewanie. No ale zanim to chwilę wam opowiem chociażby o tych gniazdach z tyłu. Mamy gniazdo zasilania z 10-amperowym bezpiecznikiem. Mam nadzieję, że wystarczy. Jak nie wystarczy, to wrzucę 15-amperowy. Jest klasyczny włącznik i tak. Tutaj mamy wyjście do transformatora. Łączymy to po prostu zwykłym kablem. A tutaj mamy na tej mniejszej kostce zrobione gniazdo do włącznika. Na przykład tego włącznika nożnego, którego jeszcze nie zrobiłem. Przedni panel też nie wygląda najgorzej. Jest to w sumie zupełnie proste. Mamy tutaj tylko wyświetlacz, no i nasz potencjometr do ustawiania czasu. Nawet w środku wygląda to w miarę schludnie. Trochę jest termogluta, no ale nie ma tragedii. Zbudowałem jakiś prototypowy wyzwalacz nożny, jak widać dość mocno prototypowy, z pianki modelarskiej, no ale powinien działać, przynajmniej na to jedno zgrzewanie.
No i udało się. Pakiet zgrzany. Jak widać, robiłem podwójne mostki. Niestety tylko na tyle starczyło mi taśmy niklowej. Jak widać, zgrzewy są. Te, które wykonałem prawidłowo, są naprawdę fajne. Wiadomo, w niektórych miejscach dość mocno zepsułem. W jednym miejscu zrobiłem zwarcie. Mam nadzieję, że nie bardzo odbije się to na ogniwach. Ale mimo wszystko pakiet jest zgrzany. Dość solidnie się trzyma. I gdyby robiła to osoba doświadczona, taka zgrzewarka mogłaby być po prostu wystarczająca. Co do samej zgrzewarki podczas pracy. Raz musiałem ją zresetować. Po resecie wszystko działało, wiadomo, to jest jedyna wiedza informatyczna, jaką człowiek musi posiadać, że trzeba coś bla, bla, bla. Drugim problemem jest to, że nagrzały się te kable. Są one stanowczo za cienkie i musiałem kilka razy przerwać pracę, żeby po prostu ich nie przegrzać. Ani trafo, ani kable sieciowe, ani przekaźnik się nie nagrzały, czyli jest po prostu ok. I wąskim gardłem są po prostu te kable. Wszystko działa. Bardzo mnie to cieszy. A więc podsumowując, zbudowana zgrzewarka jest bardzo funkcjonalna. Udało mi się za jej pomocy stworzyć ten pakiet i mam nadzieję, że to nie będzie ostatni, jaki nią stworzę. Sterowanie działa naprawdę fajnie. Trafo to jest znacznie lepsze niż trafo na przykład z mikrofalówki, ponieważ tutaj przy czasie 80 milisekund zgrzewy były dobre dla tej grubości taśmy, a z tego co wyczytałem oczywiście na elektrodzie, przy trafie z mikrofalówki ten czas musiał wynosić około 200 milisekund. Nie wiem, na ile te informacje są rzetelne, ale jeśli tak, to to trafo jest naprawdę mocne, mimo tego, że jest opisane na tylko 630 watów. Jednak jest to chyba moc pobierana ciągle, a nie chwilowa, jaką tutaj się wykorzystuje. Dla mnie budowa tej zgrzewarki nie była czymś bardzo skomplikowanym, jednak dla osób początkujących może być. Warto również zwrócić uwagę, że w projekcie występowały napięcia sieciowe niebezpieczne dla życia, z którymi po prostu trzeba uważać. Jestem bardzo zadowolony z projektu. Jeśli chcielibyście zbudować coś podobnego, to poza tym, że macie uważać, możecie znaleźć kod na Arduino w opisie tego filmu, najpewniej będzie na dysku Google. A pakiet biorę do hulajnogi elektrycznej. Zobaczycie ją w którymś z kolejnych odcinków.
Dziękuję za oglądanie.